Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Właśnie jesteśmy na Off Piotrkowska, przyjechaliśmy do fryzjera. Pierwszy raz dzisiaj będzie miał obcinane włosy Feluś. I słuchajcie, wszystko poszło nie tak. Myślałam, że tą wizytę nagram tak samo, jak nagrałam pierwszą wizytę Leona. A tu niestety chyba się nie uda, bo zasnął Leon. I wiecie, chcę mu dać chwilę, yy... no niech chwilę się zdrzemnie, to na pewno dobrze nam wszystkim zrobi. I po prostu dopiero za moment go zabiorę i tam pójdę, więc pewnie już będzie za późno. No może coś nagram, no ale nie nagrałam go tak, że wiecie, o, przed, po. No ale mam, oczywiście mam dużo zdjęć, nagrań mojego dziecka, także coś tam, coś tam wymyślę. Natomiast yy, no mam taki stres, bo mam nadzieję, że Rafał nie obetnie go za krótko. I w ogóle muszę zadzwonić do niego, powiedzieć, żeby zabrał pukiel pierwszych włosów, bo to jest ważne szalenie dla mnie.
No zaczniesz teraz.
Pamiętaj o puklu pierwszych włosów. Tym, tym, no, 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 to pa.
Dobrze. Dobra.
<sighs> Także tak. A potem idziemy na coś do jedzonka. No i na jakiś deserek, bo obiecaliśmy Leonowi, że, że pójdziemy też na deserek. Także. A, no i spotykamy się z Magdą, Tomkiem i Jeremim, także myślę, że spędzimy bardzo fajne popołudnie. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. O moje maleństwo! O.
A weź sobie takie coś.
Tak, ja sobie wzięłam właśnie, ja jestem, wiesz, zimowo-herbaciana, chociaż powiem ci... No zaraz ci powiem.
To to pewnie tak.
Co tu pan robi? Gdzie byliśmy?
Tata?
Nie ma taty? Chodź, poszukamy go.
Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Czy jadłeś...
Szukamy!
Szukamy. Czy jadłeś pizzę? Z kim jadłeś pizzę dzisiaj?
Hmm, Lenifera.
Chyba z Jeremim. Chodź, idziemy. Gdzie jest tata?
Szukamy!
Szukamy. No, szukaj.
Mamy cię! Mamy cię!
A, macie mnie, siadajcie.
Co kupiłeś? Pokaż. Szklaneczki do napojów. No bardzo ładne. Tylko ciekawe, gdzie będziemy je trzymać.
O tym zapomniałem!
O czym zapomniałeś?
Słuchaj, patrz mi do, do auta. I zapomniałem o nim.
Cukier wpadł ci do auta i o nim zapomniałeś?
Cukierek.
A.
Ale spokojnie, chodź, zobacz, Leon.
I tu jest, a to ty, kilka zestawów takich samych kupiłeś?
Chodź, Leon. Chcesz?
Nie, nie dawaj mu takiego byle jakiego. Może zjemy sękacza kawałek albo pierniczka. Nie wolisz pierniczka?
Wolę pilny.
No pewnie, pierniczka zjemy.
Tak? No to sobie daj.
Za
Dobra, już idę po kawę. Zobacz, mam kawkę. Kawka z przyjacielem. To jest moja kawka, a to jest mój przyjaciel. Będziemy grać?
Po co moja toczka?
A to nie mówiłaś, że chcesz kawkę.
Ale ja to, ale, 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 ja,
Mam ci zrobić kawkę? To idę wstawiać wodę.
bo nie.
Dawaj, układamy. Musimy tak ułożyć, żeby było widać tylko szare. Kto tu kombinuje po drugiej stronie? Zobaczcie, Felek tak wygląda po wizycie u fryzjera. Jak wam się podoba? Felek, pokaż, jak wyglądasz po wizycie u fryzjera. Brawo, wspaniale wyglądasz.
Czekaj, teraz źle wygląda.
A ty też będziesz z nami to ledlał?
Brawo.
Tak.
Tak, już za chwilę.
Będziesz też z nami?
A ty jak wyglądasz po wizycie u fryzjera?
Tak, to właśnie ja, tak bym, tak dla, tak, jak, tak, z.
Pięknie. Tak byłeś ubrany. Zobacz, jak Felek kombinuje, ściąga poduszki i on potem na tych poduszkach się wspina.
Teraz ty, mamo. Teraz ty, mamusiu.
Już idę. Co to jest? W kalendarzu adwentowym chyba miałeś?
Nowe farby. Mam nowe farby.
Super, będziemy kolorowo malować.
No i co jeszcze masz? Co to są? Bombki. A to co to są? Nowe? Leon, co to są?
Pędzelki chciałem pomalować.
Słuchaj, umówmy się tak. Mama, poczekaj, poczekaj. Mama pojedzie, kupię brokat i będziemy ozdabiać, jak wrócę?
Ale pamiętaj, możemy pomalować e, e, na, na tacce też.
No pewnie, że tak. To jadę, pa. Przyjechał Kubuś i zobaczcie, kupiłam mu chipsy.
Ale wzięliśmy pomarańczówkę? Moją?
A Kubuś przywiózł alkohol. No i super.
Wymieniamy się.
Wymieniamy się rodzinnie. I słodycze!
A to jest tylko takie jednorazowe, czy on tak już śmiga, że...
Przywiozłeś mi słodycze. Wiesz co? Próbuję. Puść się. Chodź do mamy.
Co mamy?
Są na mam.
Nie wiem, trzymamy mocno.
Śliwka, także...
No?
No chodź.
No ja złapałem, bo stały, czekałem wtedy, że mnie
Słuchaj, wow!
O, jakie fajnie.
Jaki, ale wiesz co, tak to zawsze siadał, no nie? A tak to chciał.
Tak, a teraz próbuję.
Jaki, ale co się stało?
Maja, to dla ciebie.
Co się stało z włosami? Ja jestem kierowcą.
E.
Leon, co tu jest na tej pizzy?
Maja, opowiedz, co przywiozłaś.
To jest pizza na słodko z zapiekanego w Brzezinach.
Ale to trzeba albo zjeść.
To jest według Magdy Gessler.
Chciałam powiedzieć, że to jest profanacja pizzy. Pizza tylko z serem.
Mag- według Magdy Gessler.
No ale spróbujemy. Sama jestem ciekawa, nigdy nie jadłam pizzy na słodko.
Najpierw wrzucimy, żeby trochę się ciepło y, zrobiło.
Co ja wybieram?
Dobra.
Ale tak, tu jest mascarpone, jabłko, banan, gruszka i jeszcze jest kar- karmelizowany cukier, tak to się mówi?
Rewolta.
Świetnie.
Długi weekend.
Zrobimy test.
Leon?
Wielki test pizzy na słodko.
Leon, spróbujesz taką pizzę z owocami?
Nie.
A co zjesz?
B M W Miel.
Okaże się.
Mam jeszcze.
Chyba... O ja, ale ty masz jakieś takie sprzęty profesjonalne.
Skąd masz te sprzęty?
Było w skrzynce były?
Ja nie te brudne, to trzeba je umyć w samej chabie.
O, to tutaj od rana wziąłem się do robienia jabłecznika.
A w czarnej farbie?
W wodzie.
Święta nie zdarza się.
Bo...
A powiesz mi, skąd ty masz to?
Ale no nie rozlewaj. Gdzie znalazłeś to?
Ale chyba pierwszy raz, bo nie wiem, taką luźną, wolną niedzielę do dziewiątej jak poleżałem.
W kalendarzu adwentowym dzisiaj było? Tak. Felek dorwał nasze Cheetosy, ale oczywiście są zamknięte. Maja z Kubą byli w Zapiekanym w Brzezinach i przywieźli nam desery o nazwie Semifreddo. To są lody?
Tak.
No próbuj no.
Nie, nie chcę. Nie, bo ja będę jadła teraz lody, to gdzie mi tutaj z jakimś sosem Shreka wyskakujesz? Próbujemy. Są lody?
Bo to dla niego, no nie? Czy ty sobie nakładasz też taki deser?
Tak, tak. Nie, nie. Przesunę się tutaj dobrze.
Dobrze, dobrze. Okej. Opa.
Teraz to troszkę stygnie. Ma, Mai weźmiemy koszulkę.
Dobra, chodź.
Mm?
Właśnie chciałam znaleźć.
Tą?
To jest jak z
Tak?
Tą, tą, jego?
chałupą?
Dawaj tą syrę! Dawaj!
Słucham. Pocałowałam.
Ale nie wiem, czy chciałbym się
A co to jest?
Opryszczka.
adaptować, bo on śpi w łóżku, jak przyciśnie kołdrę, to jest takie ciężkie.
A całować sobie oprysk.
Nie, opryszczką nie całowałam, tu boczkiem cię pocałowałam.
A można jeszcze
Tu masz.
Teraz się dozwolimy chyba, no.
jednego pierniczka?
A to jest fajna firma, to dozwolimy. Nie? To będzie małe straty.
Jednego.
Dobra?
Dobry? Smakowity? A ja też mogę jedno?
Powoli. Powoli.
Yy, myślę, że nie.
Chyba nam nie wystarczy do świąt tych pierniczków, Leon. I co tu się stało?
Co to się stało?
Mam wybaczyć? Mama się nie da ugryźć w ucho!
Trzymasz go?
Trzymam. Trzymam. Kocham cię.
Jeszcze raz. Ta się idzie ucha.
Ty to umiesz te sekrety.
Babcia,
I co teraz? I co teraz? I co teraz?
Maja, nie przeszkadzaj sobie. Masz do wyboru do koloru.
Nie ma takich płaskich czwórek?
Nie. Płaskich czwórek nie ma. O, widzisz, tu jest. Kto chce mi odgryźć ucho?
Ja!
Dobra, to grzywą się mniej położy.
Rafał, uważaj, no ja cię tu zaraz dam, ja ci tu teraz dam.
A ty co robisz?
Kocham cię. Sprawdźmy, jakie to jest pyszne. Mam mieszane uczucia. Nie, nie smakuje źle. Taka pyszna. Bardzo dobra. Będę jeść.
Światło jest tragiczne, ale tak, tu migają mi lampki od choinki, a tu położyłam sobie telefon z latarką. Położyłam się już spać i stwierdziłam, że nie będzie mi się chciało mm, wstawać specjalnie, żeby gasić światło. Natomiast y, chciałam powiedzieć kilka słów o fryzjerze Felka, bo ojej, tak żałuję, że tego nie mam nagranego. Natomiast łza mi się zakręciła wokół i y, troszkę się wzruszyłam. Teraz już nie jest takim bobusiem, jest chłopczykiem. Kombinuję z tym światłem, ale chcę tutaj w miarę możliwości, żeby, o Jezus, teraz mi twarz prześwietla, było jak najbardziej y, okej. Historia wygląda tak, że Felek zachował się zupełnie odwrotnie niż normalnie, ponieważ to z Rafałem wbrew pozorom łatwiej idzie, a płacze na mój widok. Tak teraz mm, denerwował się u Rafała, płakał, krzyczał, a jak ja go wzięłam na ręce, po prostu się przytulił i dał się obciąć. Także trochę było inaczej niż standardowo. Natomiast generalnie mm, to są tylko włosy, słuchajcie, to odrośnie. Także to nie jest tak, że ja teraz, ola Boga, nie wiadomo co będę wyprawiać, ale musicie wiedzieć, że mnie Feluś bardziej się podoba w wersji jednak z włosami mm, dłuższymi. Ja, słuchajcie, znowu położyłam się w salonie, bo wczoraj spałam z mm, Felkiem. Byliśmy na urodzinach u sąsiadki i umówiliśmy się w taki sposób, że y, ja... Najpierw poszliśmy razem, bo dzieci były z babcią, a potem mm, Rafał wrócił uśpić Felka, Leon spał u babci. No i warunek był taki, że jak uśpi Felka, to się zamieniamy i ja wracam i jest okej. No i oczywiście Rafał się na to zgodził, ale ponieważ to ja wróciłam do niego potem, no to ja z nim spałam. I słuchajcie, to była tragedia. Budził się co chwilę. Oczywiście próbował mi się tutaj, wiecie, dostawać do piersi. Ja mówię, nie, to jest niesamowite, ale ja już nie mogę z nim spać. Bez kitu. Spanie z Felkiem jest dla mnie czymś okropnym, bo ja nie chcę już go karmić piersią. Na pewno nie w nocy. W ciągu dnia oczywiście maksymalnie to ograniczamy. W nocy tak naprawdę, jeżeli nie śpię z nimi, no to to jest wyeliminowane.
A problem pojawia się po prostu y, tylko jak ja się pojawiam w łóżku. Także stwierdziłam, że mm-mm, zostaję dzisiaj jeszcze w salonie i no pewnie na święta już wrócę. No chciałabym, wiecie, no ja wolę spać w sypialni. Tam jest jednak wygodniejsze łóżko niż kanapa w salonie. No ale no na razie jest tak, a nie inaczej. Jest mi też dzisiaj trochę tak, no nie wiem, źle się czuję, bardzo boli mnie brzuch. Na dzisiaj to będzie koniec i musicie wiedzieć, że dzisiaj nie otworzyłam kalendarza adwentowego. Jutro po prostu otworzę dwa okienka. Zachęcam Was do zostawienia kciuków w górę, komentarzy, subskrypcji kanału. Przede wszystkim klikajcie w dzwoneczek, tak aby być na bieżąco z każdym filmem. Pamiętajcie, że dla mnie jako dla twórcy to jest naprawdę ważne i yy, mam taki fajny feedback od Was, że yy, to, co robię, ma sens i po prostu jesteście tutaj ze mną. Poza tym wiecie, jak komentujecie i wchodzimy w jakąś dyskusję, to, to też sprawia, że współtworzycie trochę ze mną te social media, bo ja tam dostaję jakiś punkt zaczepienia, jakąś myśl, jakąś refleksję, być może odnoszę się do tego w kolejnym odcinku, być może miałam nagrać jedno, a nagrywam coś innego, także y, bardzo mnie to cieszy. No i już nie przedłużając, ściskam mocno. Pa!